Jo, siemanko, z tej strony Kapix, witam was na moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie drugi odcinek z Minecrafta. Je jeśli, jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka, to ja sobie zamieszkałem, zagrałem sobie w Survival. A dzisiaj nie wiem, jaka będzie dzisiaj przygoda, więc właśnie kłócami zostawcie łapkę w górę. Jak będzie, jak będzie sto subików, to będzie super challenge, super przygoda. Więc, więc lajkujcie, subskrybujcie, a my też zaraz zaczynamy. Widzicie, dziwicie się, dlaczego ja mam... Ja mam drewnianą siekierę, drewnianą głowę, a to jest drewniany kilof, drewniany miecz. A, no bo ja sobie teraz uzbierałem sobie, no żeby tutaj tak no, sobie zrobić. Ja dzisiaj odbiorę... Stefan! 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 Stef... Co to jest? Co to jest? Tylko odłożę te H P R. Nie. Dobra, już. Co to jest, widzowie? Mam wchodzić, czy nie wchodzić? To jest pytanie, widzowie. Jak powiecie tak, to znaczy, że ja mam wchodzić. A jeśli nie, to tam chyba zobaczyłem tak. Więc... Ła... Aha, nie wpadłem tam. Ła... Ła... Widzowie, trzymajcie się. Urady! Gdzie mnie przeniosło? Co to jest? Widzowie, gdzie mnie, kurde, ten portal do Rady przeniósł? Ale nieważne. Ojej, jejciu, kurde. Co to jest? Kurde, co to ma być? O, jakieś... jakieś... O, jest płyta. Tylko trochę przesunąłem. O, tutaj będzie płyta. Dobra, teraz trzeba złożyć płytę. Aha, nie wziąłem tej płyty. I dobra, teraz trzeba złożyć. O! Tutaj gram na sobie survivalu, widzę dziwną głowę, ale nieważne. Chcę zobaczyć górę. O, tutaj jest jakieś kowadło. O! Wiadomość bruk. Nie wiem, widzowie, o co chodzi. Ale czas... Ale widzowie, dlatego jest wiadomość. Nie mogę otworzyć. Aha, no, przepraszam. Witaj, podróżniku. Jeśli znalazłeś tę książkę, to jesteś wielki terapeutą. Widzowie, co to ma być? Kiedyś załatwił mnie Thanatos, Bożek śmierci. O nie, widzowie, to chyba jakiś problem, bardzo dobry, duży problem. I chyba jest w domu, w którym jesteś. Jeśli chcesz przetrwać podróżnikowi. O rany, widzowie, ja nie wiem, jak mam wjać. Pomóżcie mi w komentarzach, jak nam napisać. Um, zanim jak, jak zwiejesz, to musisz wykonać zadanie. Musisz przejść ten cały dom tajemnic, napisał Filip. Coś dalej jest? Nie. Wi- nie. Jak się wychodzi? Te książki. Kurde, widzowie, widzieliście to? Jakie kurde straszne. To jest kurde, nie da się żyć. Mm, dobra, tylko tutaj widzowie. Przepraszam, że ja tak ustawiam statyw.
Ech. Dobra. Teraz widzowie lepiej. Kurde, nie tu. Chwila, gdzie jest wyjście? O, drabina. Wow. Ej, jakaś skrzynia endu. Co się... Chwila. Co to, co to się dzieje? Wychodzę? A, my myślałem, że... O, tutaj jest jakiś... Aha, chyba mam zrobić guzik do tego czerwonego. Dobra. Szybko. Szybko guzik. Guziczek. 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 Pięknie. I chyba mam stworzyć guzik z stone'a, widzowie. Bum. Bum. I chyba tutaj. A! Co to ma być? Widzowie, trzeba wziąć! Kurde, da, da, no to... Nie, nie! Uju. Co to jest? Kliknij guzik, a dostanie się do części drugiej. Jaki? Jakiej drugiej części, widzowie? Mm. Widzowie, czy to, czy to koniec odcinka? No, bo tutaj jest kliknij guzik, a dostanie się do części drugiej. Widzowie, jak jeśli chcecie zobaczyć tą drugą część em, Thanatosa, to zostawcie łapkę w górę. A ja się z wami żegnam. No to trzymajcie się. No i cześć!